Eksplozja emocji, taneczne wyzwania i gwiazdy stające do rywalizacji. Taniec z Gwiazdami 17 powraca z pełną mocą. Odkryj pierwszą ujawnioną parę. Michał Czernecki i Julia Suryś. A wraz z nimi zanurz się w fascynujący świat tańca, pasji i niepowtarzalnych widowiskowych chwil. Już wkrótce na ekrany telewizorów zawita nowa edycja popularnego programu Taniec z Gwiazdami, tym razem w swojej 17. odsłonie. Stacja Polsat zaplanowała emisję inauguracyjnego odcinka na niedzielę, 14 września, o godzinie 19:55. W nowym sezonie zobaczymy zróżnicowaną grupę uczestników, wśród których znajdą się m.in. uznana aktorka Barbara Bursztynowicz, znany z ról telewizyjnych Maurycy Popiel, wokalistka Lanberry oraz aktor Marcin Rogacewicz. To jednak tylko część składu gwiazdorskiej obsady, która stanie do walki o upragnioną nagrodę w postaci kryształowej kuli. Stopniowo odkrywane są przed widzami sekrety dotyczące tworzących się tanecznych połączeń. Pierwszą znaną parą w tej edycji będzie duet składający się z aktora Michała Czerneckiego oraz utalentowanej tancerki Julii Suryś. Dla Julii to nie pierwsza przygoda z parkietem tego show. Wcześniej miała okazję tańczyć z Michałem Mikołajczykiem w 13. edycji oraz z Filipem Lato dwa sezony później. Teraz jej zadaniem będzie doskonalenie tanecznych umiejętności Michała Czerneckiego, którego telewidzowie mogą kojarzyć z takich produkcji jak Profilerka, Pierwsza Miłość czy Miłość jak miód. Ogłoszenie tego nowego zespołu tanecznego spotkało się z szerokim echem w mediach społecznościowych, wywołując falę entuzjastycznych reakcji wśród fanów programu. Julia Suryś postanowiła nie pozostawić tych wyrazów sympatii bez odpowiedzi i podziękowała swoim obserwatorom na Instagramie, dzieląc się krótką, osobistą relacją. W nagraniu zwróciła się bezpośrednio do swoich fanów, wyrażając wdzięczność za wszystkie wiadomości oraz pozytywne komentarze, które napływały do niej lawinowo. Radość i wdzięczność były na tyle duże, że nie była w stanie odpowiedzieć indywidualnie każdemu z nadawców, dlatego zdecydowała się na podziękowanie wszystkim w formie zbiorczej. Suryś, opowiadając z niezwykłą ekscytacją o swoim tanecznym partnerze, nie kryła szczęścia, że los połączył ją z Czerneckim w tej fascynującej przygodzie związanej z tańcem. Na początku nowego doświadczenia wyraziła radość z faktu, że to właśnie z Michałem rozpoczyna tę podróż taneczną. Z entuzjazmem podkreśliła, że wreszcie może ujawnić, kto będzie jej towarzyszem na parkiecie, co było przez wiele osób długo oczekiwanym ogłoszeniem. Podczas rozmowy z portalem Plotek, uczestniczka popularnego show emitowanego przez Polsat zdradziła, że planuje wprowadzić swojego partnera w magiczny świat tańca i ma wobec niego pewne przemyślane plany. Wyjawiła, że pragnie, żeby Michał nie tylko dobrze się bawił w czasie tej edycji programu, ale także aby zdołał zakochać się w pięknie i pasji tańca, co stawia sobie jako główny cel. Chociaż przyznała, że decyzję o tym, czy mają realną szansę na zdobycie prestiżowej kryształowej kuli, pozostawia w rękach jury oraz publiczności.
Już wkrótce odbędzie się prezentacja nowych par w 17. odsłonie Tańca z Gwiazdami. Zatem pozostaje nam wszystkim się zastanawiać, jakie inne wyjątkowe duety zostaną ujawnione i kto wzbogaci tę edycję swoim talentem oraz osobowością na parkiecie. Jakie są wasze typy na kolejne taneczne pary, które wspólnie stawią czoła rywalizacji w tym widowiskowym programie?
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.